Witam, witam i o płatki pytam. Witajcie w kolejnym filmie, który będzie omawiał produkt, który możecie kupić nie tylko w Soczyście, ale również w innych sklepach. I dzisiaj dowiecie się, co to są płatki nieaktywne drożdżowe, dlaczego mówimy nieaktywne, jak należy je jeść, czy one są bezpieczne i czy w ogóle są przeciwwskazania, a tak naprawdę to po co nam te drożdże? Tego wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym filmie. Płatki nieaktywne, podkreślam jeszcze raz słowo nieaktywne, powstają dokładnie z takich samych drożdży, które znacie. I czy to są nasze drożdże, z których wytworzymy piwo, czy to są nasze drożdże, z które, dzięki którym nam wyrasta ciasto i zrobimy chlebek, tak naprawdę ta sama rodzina. Dlaczego one są nieaktywne? Ponieważ ktoś je zdeaktywował, najczęściej wysoką temperaturą. Same zjadanie drożdży nie jest bezpieczne. Są to nic innego jak substancje, które mogą nam zaszkodzić ze względu na to, że powodują silną fermentację. Dlatego my, słuchajcie, moglibyśmy Wam podać przepis na to, jak zrobić nieaktywne płatki drożdżowe, bo można by te drożdże rozkruszyć, nie, dać im pożywkę w postaci cukru, zaczekać aż urosną, później zabić w temperaturze dwieście dwadzieścia stopni, później w około stu stopniach je suszyć. Ale jeżeli coś nam pójdzie nie tak, wtedy może nam to zaszkodzić. Więc umówmy się, że takie wspaniałe płatki będziecie mogli kupić i właśnie będziecie mogli je kupić w Soczyście. A po co my te płatki mamy zjadać? Dla mnie to jest po prostu niebywały smak. I jeżeli ktoś mnie pyta, a po co mam jeść płatki? Bo ja je uwielbiam. One smakują orzechem, one pachną parmezanem i jeżeli teraz coś zmieniliście w swoim życiu i przestaliście jeść odzwierzęce produkty, to właśnie płatki drożdżowe nieaktywne dadzą Wam niesamowity posmak i to będzie dla naszych kubków smakowych, nie, dla naszego nosa prawdziwa uczta. Na koniec filmu zresztą podam Wam mój ulubiony przepis na twarożek z wykorzystaniem płatków drożdżowych. My bardzo często, rezygnując z jedzenia mięsa i produktów odzwierzęcych, słyszymy, ale skąd ty weźmiesz witaminę z grupy B? Skąd ty weźmiesz B dwanaście, B czternaście, B siedem, B sześć, B trzy? Słuchajcie, bardzo dużo witamin z grupy B jest w warzywach, jest w owocach, natomiast płatki drożdżowe nieaktywne, one mają niemalże wszystkie te, plus dodatkowo uwaga na producentów, którzy w ogóle dodają syntetyczne związki, więc tutaj zawsze staramy się patrzeć na etykietę i ta etykieta ma mieć czysty skład, czyli zawierać tylko i wyłącznie te płatki drożdżowe, nieaktywne, żadnych dodatkowych substancji, żadnych słodzików, żadnych antyzbrylaczy.
I to jest dla nas najważniejsze. Uczmy się czytać. Jeżeli weźmiemy sobie tutaj płatki drożdżowe nieaktywne, one pochodzą z Francji. Mamy tutaj sto procent płatków w płatkach. To jest najważniejsze, ale wiecie, co jest jeszcze istotne? Że jak czytam skład, to mamy tutaj tłuszcz, mamy tutaj tłuszcze nasycone, bo trzeba je wymienić, ale mamy również białko. I bardzo często zapominamy o tym, że płatki drożdżowe są idealnym tak naprawdę naszym produktem, który ma nam dostarczyć białko. My zawsze się zastanawiamy, a skąd te białka, a skąd te białko? Nie jem mięsa, nie jem krowy, nie jem świni, to skąd ja wezmę białko? Słuchajcie, w płatkach aktywnych mamy mnóstwo białka i już dwie, trzy łyżki płatków nieaktywnych drożdżowych zastąpią nam w stu procentach to, co mieliśmy zjeść. I to jest jak bardzo, bardzo ważne. I teraz e, mamy witaminy z grupy B, mamy białko, mamy, słuchajcie, minerały, dlatego jest to coś, co powinno być na waszym stole, pod warunkiem jednak, że będzie to odpowiedniej jakości, dlatego albo kupujemy soczyste, albo kupujemy bio, bo soczyste też są w bio i one są, słuchajcie, w, od naszego partnera francuskiego sprowadzane w najlepszej dotychczasowej jakości. Mój ulubiony przepis z wykorzystaniem płatków drożdżowych jest bardzo prosty. Potrzebujemy odrobinę napoju, żeby nie nazwać tego mlekiem migdałowego, a żeby to zrobić, wystarczy wrzucić jedną garść migdałów do blendera wakuum albo do blendera molekularnego i zalać to szklanką wody. Blendujemy cztery minuty na najwyższych obrotach i już mamy wspaniały płyn. Do tego płynu dorzucamy szklankę orzechów. Jeżeli używamy blendera wakuum, nie trzeba ich moczyć. Jeżeli używamy zwykłego blendera, najlepiej jakie przez całą noc będziemy moczyć. I drugą szklankę płatków drożdżowych, plus do tego musi być dwie trzy krople, a tak naprawdę to tak jedną czwartą malutkiej łyżeczki Kikkomana do smaku, sól kalanamak do smaku i do tego duży, gruby ząbek czosnku. To wszystko wrzucamy, blendujemy na idealną masę i już mamy wspaniałe smarowidło, ale żeby to smarowidło było jeszcze lepsze, to w zależności od tego, jaki chcecie nadać smak, dodajcie sobie albo czerwonej cebulki, albo rzodkiewki, albo natki pietruszki. I jak dorzucicie zieloną kolendrę, też będzie smakować wyśmienicie. Życząc Wam smacznego, zachęcam Was do tego, żebyście właśnie płatki drożdżowe spożywali w ogromnych ilościach. Zachęcam Was! Smacznego! Cześć!